Utykam w uczuciu, emocji, stanie, bo coś mi się wydarzyło w życiu, w własnym życiu i nie mam dostępu do tego, co ja teraz czuję. Więc uczucia, emocje nie są w stanie przepłynąć. Następuje blokada energii i blokada przepływu. I powoli, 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 tak jakbym umierał trochę, zostaję w miejscu. Nie mam możliwości zrobić jakiejś zmiany życiowej, bo wewnętrznie utknąłem w jednym miejscu przy czymś. Kiedy to zobaczę, odblokuję, to dopiero mogę, co, mogę pójść dalej w życiu. Albo czasem też jest tak, że utykam w czymś rodowym, czyli w mojej rodzinie pochodzenia ktoś czegoś nie mógł przeżyć, przetransformować i kolejne pokolenia rodzą się już z brakiem możliwości, brakiem dostępu. Wracamy wtedy tam w trakcie ustawienia, w trakcie sesji i odblokowujemy tam. Dopiero wtedy ja, jako indywidualna jednostka, nie ten system rodowy, mam możliwość, żeby coś poszło dalej w moim życiu.